Halo, halo, witam Was w drugim materiale dotyczącym Gearboxa. Słuchajcie, poprzedni materiał wam widziałem, że się dosyć fajnie spodobał. Także dzisiaj po prostu lecimy z kontynuacją. Co dzisiaj będziemy robić? Będziemy robili własny silnik, pierwszy silnik jednocylindrowy, który stworzę. Ogólnie w gierkę trochę pograłem, żeby tam mniej więcej wiedzieć co, gdzie i jak się robi, także no. Zaczynamy, słuchajcie. Begin Game, zrobimy sobie Creative, nową mapę, flat plate'a i dobra, już jesteśmy w samej naszej grze. A więc tak, od czego by tutaj można było zacząć? Zacznijmy sobie od latania i od skonstruowania pierw naszej ramy, naszego miejsca, w którym będzie znajdował się nasz silnik. Więc tak, weźmy sobie dwa chociaż dobra. Beamy, zróbmy sobie takie trzy beamy jako podstawę. Ok, i mamy trzy beamy jako podstawę. Silnik będzie jednocylindrowy, jak już wcześniej wspominałem. Także dodajmy sobie następny. Nauczyłem się też rotować różnego rodzaju obiekty, także to mi się wydaje, że też mi pomoże. Kolejny beam, szybka rotacja. Nie ta strona, tutaj właśnie. O. <clears throat> Także jestem ciekaw ogólnie, ile mocy będzie miał ten silnik. <clears throat> Nadal jest... I teraz tak, <clears throat> muszę odchrypnąć, bo mnie coś tam gardle kuje. Zrobimy sobie jednocylindrowy silnik, także będziemy potrzebowali, czekajcie, transparentny, zrobimy sobie co? Transparentny. Ok, transparentny, do tego to będziemy potrzebować, czyli nasz wał korbowy. Ok, wał korbowy mamy, teraz musimy to sobie wszystko ze sobą zespolić w ten oto sposób, dobrze. I teraz tak, chociaż, o właśnie, to przełożymy sobie w tą stronę. Tu będziemy potrzebowali jeszcze głowicę i oczywiście gaźnik. To gaźnik, przepustnica to jest tutaj nazywana, chociaż ja to nazywam gaźnikiem. No, wyjdź gaźniku. Cyk, cyk, ok, mamy głowicę, gaźnik, cylinder, połączone jest wszystko w miarę w porządku, więc możemy sobie teraz jakiegoś flywheela fajnego załatwić. Na przykład zrobimy to w ten sposób. Na początku damy sobie zębatkę 18 zębów i zaraz sobie damy zębatkę 64 zęby. Dlaczego? Te 60, 60, a nie, nie możemy tak dać, no tak zapomniałbym. Dobra, no trudno, no to będzie po prostu taka mała zębatka. Czy ona nam się opłaci? Nie, wiecie co, dam trochę większą tą zębatkę. Ogólnie nie traktujcie tego materiału w jakikolwiek sposób jako poradnik.
No właśnie, dobra. W ten sposób i co dalej? Ponieważ nie jest to poradnik, po prostu ja sobie coś tutaj buduję, wy sobie to oglądacie i wszyscy są zadowoleni. Dam sobie ją tak. Kurde, schowałem przed ten. Robimy coś takiego, coś takiego, myślę. Ok. Możemy sobie to skopiować. Tak, nauczyłem się też kopiować, ogólnie jakby ktoś pytał. I teraz tak, to mogę sobie dać w dół, ponieważ w tym miejscu będziemy potrzebowali starter. On będzie tutaj. O, właśnie w tym miejscu. To mogę przesunąć tutaj. A, wiecie co, to koło zamachowe jednak będzie chyba miało tutaj sens. Po prostu ono będzie przesunięte. No halo. Wiecie co, to jest chyba za małe koło. Ja się z tym męczę, a wiem, że i tak będzie za małe. Damy sobie te największe koła. Ok, w to miejsce. Aha. Jakby teraz rozwiązać to... Chociaż wiecie co, dobra. To ma po prostu działać. <laughs> Dodamy sobie teraz axle, czyli oś. Ok, w to miejsce. Do naszego rozrusznika. Dwa razy klikniemy sobie tutaj, skrócimy naszą ośkę, ok. Następnie zębatka, jaka by to zębatka najbardziej pasowała, mi się wydaje, że 12 zębów. No, 12 zębów. Jak się pokazała taka zielona strzałka, to one się będą zazębiać. Chyba, chociaż chyba jednak nie. Czyli musi być trochę większa ta zębatka. 16 zębów. Nie, ona już tutaj jest za duża, widzę. Czyli dobrze mówiłem. Dobra, wracamy do 12 zębów. Ok. No, ok. Ok, coś takiego. I teraz tak, to będziemy musieli kliknąć i zedytować na invert solenoid. Ze względu na to, że... A w sumie zaraz zobaczycie. Bo normalnie rozrusznik, jak go odpalamy, to on się wysuwa, a w tym momencie będzie on cały czas wysunięty. Jak będziemy musieli go odpalić, to on się będzie chował i zazębiał tą zębatkę z naprzeciwka. Ok, czyli rozrusznik już mamy. Czyli w teorii nasz silnik już powinien pracować, prawda?
F, spuścimy sobie go na dół. Ok. O kurde, ale nie z buta. Jeszcze raz. Odwrócić, ok. Boom. Ok. Jak widzicie, wysunął nam się nasz rozrusznik, także... Aha, muszę przypisać do niego klucz G, czyli G będzie odpalało nam go. Ale na razie nie możemy nic tutaj ruszyć, chyba ze względu na to, że... No dalej, klikaj mi się. Aha, dobra, już mam to w tym trybie. Dobra, właśnie w takim trybie to chciałem odpalić. Dlatego, że nie mamy chyba tutaj wszystkich... O właśnie, tutaj mamy oś spiętą tu na stałe, a to ma być oś obrotowa. No i to chyba wszystko. I teraz powinno się to wszystko tutaj ładnie ruszać, więc uwaga. Ok, tylko sobie jeszcze włączę dźwięki. Mam nadzieję, że wy nie będziecie tego słyszeć, nie powinniście. Bynajmniej, dobra, silnik się kręci, ale co jest złego, że on się nie chce odpalić? Za małe obroty. A, głowica była nieodpalona. Dobra. A jak tam? No właśnie, gaźnik też był nieodpalony. Jak się klika na coś E, to się to odpala i zamyka, jakby ktoś pytał, także byłoby to po prostu wyłączone, nie wiem dlaczego. No ale dobra, odpalamy. <laughs> No i co? Odpalił i mamy mój pierwszy silnik. Na nagraniu w sumie, bo już wcześniej muszę się przyznać, że testowałem, jak to mniej więcej będzie działało, także nie jest to tak hop siup. Robiłem jednocylindrowy silnik, nie robiłem dwucylindrowego silnika. Także co? Teraz mogę sobie dodać gazu. Aha, pierw muszę jeszcze dać ten, tutaj gdzieś się dodaje tego gazu, czyli na przykład na F-kę. Uuu, ale to ma mocy. Mogę sobie zmienić jeszcze obroty na 4000, oj, muszę zatwierdzić. I więcej dymu, o. <laughs> No, jak teraz nacisnę G, to po prostu nam zwolni do 6000, do 600 obrotów. Ile on ma tu ustawione? On ma tutaj max RPM 1500 sobie mu ustawimy. I teraz ile on mu da tych RPM-ów? Czemu on jest teraz... Czemu on jest teraz cały czas... Aha, nie mogę mu teraz odsprzęglić tego gaźnika, rozrusznika. No nie wiem dlaczego. Bynajmniej, słuchajcie, w tym materiale to będzie już wszystko. Silnik jednocylindrowy jest zrobiony. Generuje on...
Nie mam pojęcia, ile mocy. <laughs> Nie jestem w stanie sprawdzić. Pewnie na stop klatce sobie zobaczę i wpiszę gdzieś tytuł. Bynajmniej działa, działa. Także w następnym materiale sobie zbudujemy większy silnik. Albo ogólnie cały pojazd napędzany tym silnikiem. To by było też fajna opcja. Także co? Dziękuję za uwagę i do następnego materiału.